No co, Tiger?
Witam, z tej strony Tiger.
Z tej strony Kobra.
Ogólnie dostaliśmy następną paczkę. Bardzo miłą paczkę.
Oczywiście, że chłopaki dostał. No, chłopak, chwal się, co dostałeś?
Ogólnie
Woda toaletowa.
coś takiego, Adidas.
Po goleniu. Oczywiście po goleniu to jest.
Bardzo ładny zapach.
Podniecający.
Nie to, żeby pić. Ładny.
Co jeszcze dostałeś?
RAM pamięci do laptopa 4 giga. Zawsze u nas się przyda.
Bardzo ładnie.
No.
Ale ogólnie cześć. Dla nas jesteście najlepszymi youtuberowcami na polskim YouTubie. Propsujemy was, nie dajcie się trollom, hejterom i gimbusom. Cała Łódź, Warszawa i Skierniewice są zawsze z wami. Kochamy was. Czekamy na kolejne filmiki. Tiger, rób świetne vlogi. A Kobra daje super przepisy. Tiger, Kobra, wasi fani. Serduszkiem. Fajnie jest serduszko, jak to się mówi, zawsze jest miło. Jakaś gra. Starmageddon 2. No i oczywiście Kobra dostała coś takiego. To są, można na to mówić, opaska, chustka, szal. Bardzo ładne, bo tu mam przypominające tęcza, kolorowe, bardzo ładny kolor, mi się podobają. No i to drugie też jest ładne. No to założę obydwa na szyi, żeby nie było urażono.
Ogólnie dziękuję za tak, ale by mnie pacnęło. Dziękujemy za to, za tą paczkę ogólnie. Jeszcze raz informuję, że nie tworzymy do lajkowania na fejsie. Nie wiem, jak będziecie się z nami kontaktować w sprawie paczki, co i jak.
Co i jak?
Nie wiem, bo ja już przestaję tworzyć, bo ja nie mam czasu na wasze zabanowania. Ja wolę wypromować nasz kanał niż do lajkowania. Bez tego się żyło przedtem i tak fame poszedł w górę. Nie wiem, jak będziecie się kontaktować, panowie, ogólnie do nas, żeby nam wysłać paczkę. Nie wiem.
Tacy mądrzy, tak wszystko wiedzą, a nie pomyśleli tym, że jak się skontaktować z nami.
Zabawy już się skończyły. Wasze zabawki, głupoty już się skończyły, więc sami zrobiliście przekór. Same drogę zamknęliście do tego. Nie my, tylko wy.
Zamiast zastanowić się z tym banowaniem, to banujecie jak dzieci, przeproszeniem.
Dzieci w przedszkolu, które mają dopiero 3 latka.
No, wy tak zachowujecie się tym waszym banowaniem. Przykro mi, tak już jest. Nie wiem, jak się skontujecie do nas, skontujecie się, żeby kontaktować się z nami, nie wiem. Kombinujcie teraz już. Informacje o filmikach czy coś. Musicie tylko obserwować na naszym kanale.
Sami kombinować.
Przykro mi, skończyła się zabawa z nami.
Jest mi też przykro z tego powodu, co zrobiliście. Ciągle tylko banujecie. Może przestańcie banować. A zrozumcie, co robimy. Widzicie, sami dajecie nam prezenty. Różne paczki, nieważne, czy to gry, nie gry, czy perfumy, czy opaski takie, nieważne. A wasi następni, nie wiadomo, czy to wasi koledzy, nie koledzy, nieważne, następne pokolenie po prostu wam drogę zamknęło do tego. Jest mi z tego powodu przykro, naprawdę. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć.
Nie,
Ja chyba też zacznę was banować w takim sensie, że a pierdolę kurwa i chuj, nie nagrywam filmiku, za przeproszeniem, tak powiem.
nie no,
Bo za chwilę ja naprawdę się, za przeproszeniem się wkurwię.
nie o to chodzi, tylko chodzi o, bo już zaraz pomyślicie, że uciekniemy z YouTube'a, że nie, nie, nie.
Nie.
Tylko informacja o nowych filmikach musicie łapać, obserwować na kanale, tylko na kanale. Nie tak jak było przedtem, że na lajkowaniu. Pozdrawiam.